Po zakończonym meczu jest z nami trener drużyny gości Gryfa Wejherowo. Trenerze, prosimy o kilka słów podsumowania.
Witam serdecznie. No cóż, gratuluję zwycięstwa drużynie Olimpii Elbląg. Na tyle, na ile byliśmy w stanie, na tyle tutaj przeszkadzaliśmy. Mieliśmy oczywiście swoje sytuacje, doprowadziliśmy do rezultatu, natomiast według mojej oceny gdzieś tutaj większa determinacja i większe cwaniactwo, doświadczenie było po stronie Olimpii i dlatego ten mecz skończył się tak, jak się już skończył.
Po końcowym gwizdku jest także z nami trener Olimpii Elbląg, pan Dariusz Kaczmarczyk i również trenerze poprosimy o kilka zdań podsumowujących dzisiejsze zawody.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, trzeba podziękować zawodnikom za zaangażowanie. Generalnie z tej drogi, która była obrana wcześniej, nie schodzimy. Korekty w składzie nastąpiły, ale uważam, że dalej zespół jest w grze o pierwszą ligę. Miło było popatrzeć na zaangażowanie, że tak powiem, zawodników. Były momenty, że zamknęliśmy przeciwnika na własnej połowie. Staraliśmy się, że tak powiem, złamać linię obrony przeciwnika. Mieliśmy ku temu też swoje okazje. Stały fragment gry dzisiejszy w naszym wykonaniu, uważam, i we wcześniejszym, to jest naszą bronią, jeżeli chodzi o zwycięstwo. Jeszcze raz dziękuję chłopakom za postawę. Są to zawodowcy, także jeszcze raz dziękuję.